Cześć, z tej strony Konrad, to kolejny odcinek na F P L F C i w tym odcinku odpowiem na wasze pytania przed Game Weekiem numer dziewięć, które zadaliście pod poprzednim odcinkiem albo również na Twitterze. Także zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że pomogę wam w waszych wyborach. Pytanie pojawiło się kilka razy, Nikodem, Wiktor i jeszcze jedna osoba zapytała się właśnie o tą samą rzecz. Czy sprzedaż Haalanda ma sens, czy trzymanie Haalanda ma sens i czy w ogóle wyrzucenie Haalanda, na przykład zastąpienie go Sonem i Watkinsem ma właśnie sens. Ogólnie jeżeli chodzi o samego Sona, to powiedziałbym, że trochę połowicznie, bo w ostatnim meczu, gdzie Son wystąpił, w meczu swojej reprezentacji, czyli Korei Południowej, e, skończył on ten mecz z jakimś lekkim urazem, więc tak naprawdę na tę chwilę nie wiemy w ogóle, czy Son jest zdolny do gry w przyszłej kolejce. Nad tym trzeba będzie się pochylić, sprawdzić jakieś źródła i zobaczyć, czy faktycznie to ma miejsce. Ponadto sprawdziłem sobie w ogóle Haalanda i generalnie porównując go do innych zawodników, na przykład porównując go do Watkinsa, no to Haaland zdobył w tym sezonie pięćdziesiąt pięć punktów, a Watkins zdobył ich pięćdziesiąt dziewięć. Znaczną ich część zawdzięcza, zawdzięcza oczywiście meczowi przeciwko Brighton. Ale jeżeli spojrzycie sobie teraz na porównanie tych dwóch zawodników, które tutaj jest przed wami, no to Haaland jednak znacząco wygrywa. Watkins jest znacznie bardziej kreatywny, no bo ma po prostu więcej asyst. Haaland w tym sezonie ma jedną asystę, Watkins ma ich siedem. E, więc generalnie, tak jak mówię, patrząc na statystyki, Haaland wygrywa praktycznie w każdej z nich. Co może teraz się przeko- jakby przechylić na korzyść Watkinsa, to jest to, że bardzo prawdopodobne jest to, że on wróci na karne, a dodatkowo Aston Villa ma naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre kolejki. Generalnie nie jestem wielkim fanem sprzedawania Haalanda, raczej bym go zostawił. Na przykład jeżeli chodzi o expected goals, Haaland ma siedem przecinek osiem, a Watkins ma trzy przecinek trzy średnio, no, wyliczone tutaj według statystyk. Jeżeli chodzi o, o mecze, no to na przykład taki Haaland ma średnio jeden przecinek zero, czyli po prostu jeden expected goala na mecz, a Watkins zero przecinek czterdzieści trzy, także de facto dwa razy gorsze statystyki. E, więc na razie Haalanda bym nie sprzedawał. Sprawdziłem sobie tutaj jakby co się dzieje na Twitterze i generalnie mamy informację od dziennikarza, który zajmuje się głównie reprezentacją Anglii oraz e, Tottenhamem dla Evening Standard, także całkiem zaufane źródło jest to Dan Kilpatrick i według jego raportu Son jest ok, jest w porządku, także jest szansa, że jednak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wystąpi w ten weekend. Mm, Wciąż jakby utrzymuję swoje stanowisko, że Haalanda bym nie poświęcał dla Sona. Jeżeli chcecie Sona sobie kupić, macie na niego środki, no to już wtedy jest inna historia. Zostając w temacie Sona, mamy pytanie od Dona Tuptacza, który pyta, czy warto wyrzucić Sona, żeby wymienić go na Mitomę, Bowena lub Maddisona, a to wszystko po to, aby na obronę wrzucić Trippiera. Jeżeli chodzi o Trippiera, no to na pewno jest to całkiem ok pomysł, jeżeli nie masz środków na to.
Jeżeli chodzi o pomoc, sprawdziłem sobie teraz na szybko porównanie Son versus Bowen. Son zdecydowanie wygląda tutaj lepiej, także jeżeli masz Sona i masz go wymienić na Bowena, który ma trochę gorsze statystyki, żeby sobie uzupełnić tym Trippierem, może to wyjść porówno, aczkolwiek patrząc na to, że również West Ham zaczyna bardzo dobre kolejki, no może być to ruch, który wyjdzie ci na plus, aczkolwiek mm, może to być dosyć minimalna różnica. E, także jeszcze sobie sprawdzimy tutaj właśnie tego Maddisona i Mitomę, bo myślę, że to jest całkiem ciekawy wątek. O, i tutaj już widzimy pierwszą ciekawą rzecz, ponieważ porównując sobie właśnie Sona z Maddisonem, e, oczywiście zostajemy w obrębie tego samego zespołu, e, ale Son przeważa w kilku kategoriach, na przykład expected goals, big chances, e, strzałach w obrębie pola karnego, strzałach celnych jest trochę gorszy, e, ogólnie strzałów ma więcej, no i ma też więcej dotknięć piłki w e, polu karnym przeciwnika. Aczkolwiek porównując ceny tych dwóch zawodników, Maddison jest wiele tańszy, można tak powiedzieć, e, no to Maddison wygląda naprawdę tutaj bardzo dobrze na tle Sona i to mogłaby być zmiana, która jest usprawiedliwiona, bo wciąż jakby zostajesz w obrębie tego samego zespołu, jest bardzo duża szansa, że jednak Maddison gdzieś przy tych golach Sona i tak będzie uczestniczył, a przy okazji zyskujesz na obronę Trippiera. I na sam koniec jeszcze pozwolę sobie porównać oczywiście tutaj takiego zawodnika, jakim jest Mitoma. I patrząc teraz na Mitomę, no to Mitoma wypada już dużo, dużo gorzej, ee, bo cały tak naprawdę tutaj ta mapa jest pokryta przez, przez statystyki Sona i Mitoma jest tam gdzieś w środku, więc zdecydowanie według statystyk wychodzi na to, że najlepszym, e, zas- najlepszym zastępstwem dla Sona byłby po prostu Maddison. Kolejne pytanie od Gabriela, czy warto zostawić Alvareza, czy lepiej go sprzedać? Wiadomo, Alvarez no, tak naprawdę zastępuje nam tutaj Kevina De Bruyne. Patrząc na jego statystyki, są one naprawdę dobre, też biorąc pod uwagę, że kosztuje on jednak tylko siedem milionów. Przede wszystkim czterdzieści osiem punktów, średnio sześć przecinek pięć punkta na dziewięćdziesiąt minut, pięć asyst, trzy gole. Porusza się troszkę bardziej przed po prostu polem karnym, no i właśnie tych asyst z tego względu może być więcej, ale trzeba wziąć pod uwagę takie czynniki jak to, że chociażby teraz w meczu reprezentacji zagrał on sporo minut, no i może to stanowić problem dla, dla Pepa Guardioli, który chciałby na przykład dat, dać odpocząć. Dodatkowo właśnie może się pojawić, pojawić ta rotacja, wiemy, że też zawodnicy z City wracają z kontuzji, co na pewno przemawia na twoją korzyść, to jest to, że już tego Alvareza masz. Także jeżeli macie Alvareza, ja raczej na ten moment bym go nie sprzedawał, tym bardziej, że grają z Brighton. Jeżeli macie kogoś na ławce tylko, kto mógłby za niego wejść, to myślę, że warto zaryzykować wystawienie go w pierwszym składzie.
E, I generalnie mówiąc o tym, że Hype Train odjechał, bardziej mam na myśli to, że Alvareza w tym momencie nie warto kupować, ale też nie warto go sprzedawać. Tak przynajmniej uważam na ten moment. Jeżeli chodzi o kapitana, to tak naprawdę są trzy opcje. Te trzy opcje są wylistowane tutaj przez A I, które oblicza szanse na punkty i ilość tych punktów, jakie mogą zdobyć dani zawodnicy w tym Game Weeku. No i kolejno mamy Haalanda osiem przecinek sześć punkta, e, Son siedem przecinek jeden i Salah siedem przecinek zero. I już Wam mówię, jak to wygląda. Generalnie jeżeli chodzi o Haalanda, mm, no to gra on oczywiście z Brighton, które puszcza mnóstwo, ale to mnóstwo goli, więc to już przemawia na jego korzyść. Na <laughs> kolejną korzyść tak naprawdę mamy tutaj to, że w przerwie reprezentacyjnej pokazał się znowu dobrze, strzelił dwie bramki, także powinien być w formie. No i po trzecie myślę, że będzie chciał się trochę odkuć, jeżeli chodzi o Premier League, bo ostatnio mu nie szło, tych punktów dowoził malutko, e, no a domowy mecz przeciwko Brighton jest świetną okazją, żeby tutaj trochę nadrobić. E, Drugim właśnie tutaj wyborem mógłby być Son, który ostatnio pokazał się trochę z gorszej strony przeciwko Luton. Jeżeli sam miałbym Sona, jeszcze bym się gdzieś tam zastanawiał, e, ale mimo wszystko myślę, że w bez-, bezpośrednim pojedynku jednak wygrywa Haaland. No i trzecim zawodnikiem jest naturalnie Salah i tutaj akurat trochę się nad tym zastanawiałem, ale zgadzam się właśnie tutaj z komentarzem Tralana, który mówi o tym, że ten mecz Liverpoolu przeciwko Evertonowi, czyli derby, nie będzie wcale łatwy i to już widzieliśmy nieraz. Według mnie Everton pokaże się z dobrej strony. Przede wszystkim Everton ostatnio gra całkiem okej, ku zaskoczeniu myślę wszystkich. No i jest jeszcze trzecia rzecz, a raczej zasada, której nie wolno pod żadnym pozorem łamać i jest to oczywiście zasada never back an early kickoff. I właśnie tutaj mamy taki przypadek. Early kickoff oznacza to, że Liverpool z Evertonem zagrają bodajże mecz o jedenastej, godzinie jedenastej czasu w Wielkiej Brytanii. U nas to będzie dwunasta, ale wciąż jest to bardzo wcześnie. Nie wiadomo czemu tak się dzieje, ale zazwyczaj te mecze, które rozpoczynają się o tak wczesnych godzinach, kończą się jakimś totalnie dziwnym wynikiem, dzieją się w nich dziwne rzeczy i zostało to już potwierdzone wiele, naprawdę wiele razy. Więc tym razem myślę, że najlepszym wyborem z tych zawodników będzie jednak Haaland. I to tyle. Wybierajcie Haalanda, ja polecam Haalanda na ten Game Week. Trzymajcie się, cześć!